Śródmieście wymyśliło, że trzeba doprowadzić do zmiany zarządu, prawda? No, my do tego doprowadziliśmy, było walne zgromadzenie i znowu Śródmieście miało najlepsze notowania. Znowu to małe Śródmieście, które jest tylko jedną piątą częścią całej spółdzielni, zdecydowało, że prezesów nie ma, że zmiany nastąpiły. I proszę Państwa, i jak się, ja, ja miałam kontakt z panem, tutaj mu, muszę przyznać, że pan y, współpracował ze mną w tym zakresie, ja mu tam pewne rzeczy podpowiadałam, co, co on przenosił na Radę Nadzorczą ówczesną, w której on był, i zachowywał się bardzo poprawnie i y, wszystko y, byłoby może dobrze, później jednak stwierdziliście, Śródmieście wybrało mnie, nie. Ale w tym zakresie pan się dobrze zachował i popatrzcie, jak tylko zaczęliśmy mówić i Rada Nadzorcza między innymi też z, z, według zasługi pana Radzie Nadzorczej zgłaszali na Radzie Nadzorczej odwołanie pana Kludacza i Miłosza, przede wszystkim Kludacza, to słuchajcie, od razu się zgodzili, dwa, dwoje ludzi, od razu sobie narobiło chęć na to stanowisko. Wiemy kto? I pan. I to są ludzie z tamtych, z, z, z dwójki i z piątki. Nie, nie my, którzy byliśmy właściwie motorem działania, nie od nas ktoś, nie ze Śródmieścia ktoś zrobił sobie, yy, narobił sobie chęć na to stanowisko, tylko myśmy, myśmy do, doprowadzili do tego, myśmy walczyli, a, a, a chęć yy, zaraz zajęcia stanowiska po panu Kludaczu przyszedł z trójki i z piątki. I teraz, i, i ja już tylko skończę. I ja uważam, tutaj w, tym, w tych wynikach tylko, tylko Śródmieście się zachowało tak jak trzeba. I powiem Państwu, że ja się cieszę, że przeszła ta uchwała o, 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 tym, o tej możliwości y, sprawdzenia, sprawdzenia, czy no, jakie są możliwości nasze wspólne na podział, bo kiedy rozmawialiśmy, jak pan Kludacz ogłosił na tym takim pseudo walnym zgromadzeniu o potrzebie utworzenia spółki, to ja z panem y, poszliśmy do takiego y, punktu prawnego i zdobywaliśmy informacje, co by należało zrobić, żeby się wyłączyć od, ze spółdzielni. Myśmy już dwa, dwukrotnie przymierzali się do tego, żeby się wyłączyć z tej spółdzielni. Bo teraz tak, te podstawowe rzeczy, które trzeba zrobić, to wszystko prawidłowo i dobrze robi Śródmieście. Wy z tego korzystacie, ale wy się bez przerwy kłócicie. Wy nie umiecie ze sobą porozmawiać. Zobaczcie, że my między sobą rozmawiamy. Wśród na Śródmieściu nie ma takich awantur, a Śródmieście jest konstruktywne, a wy jesteście, tamte dwa osiedla są deprawujące dosłownie tą spółdzielnię. I spośród właśnie tych, tych dwóch osiedli wyłonił się za i tam wszyscy w koło i tak dalej. A, a od nas tylko namówili ile, jedną osobę do tego, żeby, zwłaszcza, że udowodnili jej, że była tam któraś w kolejności, no to się zgodziła pani, pani No to słuchajcie, ja nie chcę być w takiej, w takiej spółdzielni i harować na was. Nie chcę. Ja chcę, ja chcę właśnie i chcę powiedzieć, że my nie jesteśmy niewolnikami. Nie może być tak, że, że cały czas o tym, czy mamy się dzielić, czy nie, decyduje pięć tysięcy ludzi, którzy nie umieją się pogodzić, nie umieją pracować, bez przerwy się awanturują. W naszej, w naszej, w naszej, na naszym Śródmieściu nie ma takiego, nie ma takiego pana.
Ja awanturuję się jak tylko na dwóch częściach walnego zgromadzenia, ale witam świadkami władz, świadkiem, tak to się przeszkadzało.
Nie ktoś ze Śródmieścia, tylko pan. I proszę, i, te, i, i teraz wiecie, wiecie, jakie były prawdziwe wyniki. I jeszcze powiem, że bardzo, bardzo pomagał w tym, żeby te uchwały nie zostały y, zaakceptowane pan y, mecenas. Panie mecenasie, mam dowód na to, że do pierwszej części były wyłożone te, te uchwały. W czerwcowej, to w czerwcu były zgłoszone te uchwały. Nie, nie o to chodzi, tylko że był, proszę zobaczyć, było obwieszczenie było. Obwieszczenie było, że one biorą udział w głosowaniu. Potem wszystko zostało cofnięte. Z tym, że powiem tak, pan mecenas, myśmy te, te uchwały omawiali na, na Radzie Nadzorczej przed tamtą częścią Rady Walnego. Czyli były te wszystkie uchwały omówione i wszyscy się zgodzili, że tak, zaakceptowali jedną chyba uchwałę tylko odrzucono z tych moich propozycji i to zostało podane do planu. Pytałem jeszcze pana, pana prezesa, czy mam zbierać, zbierać podpisy pod tymi uchwałami, tak jak, jak to było robione dotychczas. Wtedy mi pan, i tu jest właśnie ten podstawowy mój zarzut, wtedy mi pan powiedział, że nie trzeba, bo już cała rada zaakceptowała to tak, jakby to było zaklepane, że, że można to w, w tym temacie, w tym programie przedstawić. A potem, jak, jak się we wrześniu, jak się we wrześniu odnowił temat i zaczęto nowy program robić, to wtedy pan powiedział, wie pan, może lepiej, na, lepiej może tak na wszelki wypadek zebrać podpisy. Więc ja zebrałam podpisy i stąd te pieczątki. Stąd te pieczątki, bo, bo wszystkie te uchwały były podane do pierwszej części. I to właśnie, więc właśnie z pan, tak, z panią Małgosią myśmy chyba przez trzy dni yy, i dzwoniły, i es em esowały, i mailowałyśmy, żeby te uchwały jeszcze raz przerobić i żeby podpisać, czy wszystko sprawdzamy.
Czyli rozumiem, że pierwsza wersja tych uchwał była normalnie przed, przed czerwcowym walnym złożona, tak?
Tak jest. I to wszystkie te uchwały, ja mam, ja mam te dowody na to, że te uchwały.
Ale mi też zarzucano, yy, zresztą członkowie Rady Nadzorczej co niektórzy, że moja uchwała też była wyłożona dopiero we wrześniu. Przy czym były również maile do...
Ale chyba nie ja.
Nie, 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 były również yy, przekazane maile z datami oraz yy, pieczątki, z, yy, które były w maju już złożone bodajże poprzednio.
A dlaczego nasze, dlaczego na naszym y, osiedlu, na naszej części były one rozpatrywane? To dlatego, że jak pan wtedy właśnie też na początku wyszedł i swoją regułkę, prawdopodobnie ustawiony przez ludzi gdzieś tam z tyłu, y, tą regułkę swoją powiedział i ja mu pokazałam, że te y, uchwały były, y, były wykazane w, w tym pierwszym w składzie i, i on się odwrócił, napięcie i poszedł. Ale to ja walczyłam o to, a wszyscy inni y, członkowie Rady Nadzorczej nie walczyli na pozostałych częściach. I to mi się nie podoba.
Free audio post-production by Auphonic dot com.